Dzień dobry Państwu, z tej strony Małgorzata Zarzycka. Dla tych, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, ja prowadzę w Szwecji firmę konsultingową, usługową dla polskich przedsiębiorców, którzy albo już są na terenie Skandynawii, albo tutaj dopiero planują ekspansję. Dzisiaj odpowiem na pytanie pod tytułem, co by mi Pani doradziła, kiedy zaczynam sprzedaż na Skandynawię, bo zamierzam uderzyć na Skandynawię. Takie pytanie się często, to pytanie się często pojawia. Zadawane jest tak mimochodem albo bardziej wprost, więc pomyślałam, że na nie po trosze odpowiem w tym tygodniu. Natomiast jutro, jutro to będzie kolejna część szwedzkich potężnych rodzin i będzie, słuchajcie, o rodzinie, która posiada firmę H M. Natomiast wracając do pytania, co zrobić, jeżeli się planuje ekspansję na Skandynawię, przede wszystkim zrobić sobie porządny research rynku, a konkretnie zmierzyć i zbadać ten rynek, to znaczy ściągnąć sobie porządną na przykład bazę potencjalnych firm, potencjalnych klientów, czyli firm, które są tutaj waszymi potencjalnymi klientami, jeżeli macie określony profil klienta, bo czasem jest tak, że występujecie w każdej branży. Wtedy trzeba się na jakąś ukierunkować, żeby mieć w ogóle pojęcie o tym, jak duży jest ten rynek. Później, kiedy widzicie, jak duży jest ten rynek, to przyjrzeć się firmom, które już na nim są i zobaczyć, co Was różni, a co Was łączy. I ja bym powiedziała, że na pierwszy krok to te dwa zagadnienia są do przerobienia, czyli najpierw zbadać wielkość rynku i kto tutaj na nim jest, jakiej wielkości firmy, jakie to firmy, ile tutaj jest firm zagranicznych, jeśli chodzi o wasz profil klienta, a później przyjrzeć się temu, jak tutaj się do tych firm sprzedaje i kto sprzedaje i co was różni, a co was dzieli. Od tego bym zaczęła, a przede wszystkim przyjęłabym coś takiego, że ten etap przygotowywania się na pewno będzie znacznie, powinien być znacznie dłuższy niż wy zakładacie, że takie podejście sprzedaję na Niemcy, sprzedaję na Czechy i spróbuję na Skandynawię, może mi wyjdzie, a może nie, to jest yy, strata pieniędzy, czyli strata czasu, czyli strata pieniędzy. Warto do tego podejść bardziej systematycznie, bardziej projektowo i mieć pojęcie w ogóle, na jaki rynek my wchodzimy i czego ten rynek od nas chce i jaki ból my na tym rynku tym ludziom będziemy rozwiązywać, koić. Także dzisiaj taki krótki live. Jutro będzie trochę dłuższy pewnie. Do zobaczenia, proszę Państwa, jutro. Bardzo dobrego poniedziałku Wam życzę.